Siemaneczko widzowie, z tej strony Sniaw, a w tym odcinku zagramy w nową grę na tym kanale, może nie nową, jeżeli chodzi ogólnie o Robloxa, ale myślę, że będzie mimo wszystko wam się podobać, gdyż zagramy sobie w tym odcinku w Strongman Simulator. Gierka polega na tym, że przyciągamy różne, jak widzicie, tutaj mamy na przykład piórko. O, i musimy teraz je przeciągnąć do mety, za to dostajemy energię, trochę jak Fightman Simulator, no ale wiadomo, nie full, wiadomo, nie całkowicie. Idziemy teraz do workoutu, bierzemy sobie jakąś sztangę i klikamy, aby nam tutaj to się zrobiło. Dostaliśmy chyba, dostaliśmy? Tak, dostaliśmy 100 energii i w ten sposób działamy sobie tutaj. Dostajemy więcej energii, dostajemy więcej siły, gdy trenujemy i tak cały, cały czas. Mamy również pety, o, nawet nie wiedziałem, że są pety. A jakie mamy Game Passy w sumie? Okej, to ciekawy Game Pass, Auto Workout. Okej, zobaczymy, jak się przyjmie ogólnie odzew, jaki będzie tego wszystkiego. Może coś niedużo pokupujemy, gdyż ostatnio sporo wywaliliśmy. Znaczy no ja bardziej wywaliłem pieniędzy na Timber Champions i powiem wam tyle, spadłem trochę z topki, ale dalej gdzieś w tej topce jestem, więc wydaje mi się, że to nie jest mimo wszystko bardzo zły wynik. Okej, może już nie piórko, a może już kaczkę nawet jesteśmy w stanie? No jesteśmy, okej. Dobrze się zaczyna robić. O, bardzo dużo dostaliśmy ogólnie. Dobrze. Lecimy, lecimy, lecimy. Bardzo sporo teraz dostajemy za te kaczki. Tutaj widzicie, jacy są już wielcy ludzie. No my póki co to tak, taki trochę patyk. A szczególnie, że widać, że tutaj no, dzień nóg był opuszczany zdecydowanie. To trzeba sobie powiedzieć. Oj, dobra, teraz naprawdę już sporo, a to sporo zarabiamy. Wiadomo, nie będę wam pokazywał całego, gdyż dzisiaj też całej gry nie przyjdziemy. Ta gra jest bardzo długa z tego co wiem. Więc po prostu jeżeli byście chcieli kolejny odcinek, to zapraszam do komentowania i zostawiam łapy w górę, ja sobie później zobaczę odzew cały i w sumie wtedy zobaczę, czy warto jeszcze dalej ciągnąć tą serię. Gdyż powiem wam tyle, macie czas mniej więcej do wtorku, przepraszam, we wtorek wy widzicie ten materiał, to macie czas, oj, to już jest za dużo, macie czas do środy, gdyż w środę robię sobie dzień nagrywek, będę dużo materiałów na zapas robił, ale to wcale nie oznacza, że ja nie czytam waszych komentarzy cały czas i że po prostu nie widzę tego, jak się wam dana gra podoba. Po prostu wy widzicie ten film we wtorek, macie czas mniej więcej do środy Sekundę, tak, wy widzicie ten film we wtorek. W środę sobie robię dzień nagrywek. Nie, jutro sobie robię ten dzień nagrywek. Tylko że ja go będę robił wieczorem, no to nie wiem, to tak mniej więcej we wtorek do tak godziny, myślę, że 20 macie czas pokazać, jak bardzo wam się ta gra w ogóle podoba. Wtedy już po prostu ja sobie zakoduję, czy warto to nagrywać, czy nie warto po prostu. Tak to mniej więcej działa, no też nie oszukujmy się, nie będę nagrywał czegoś, co wam się nie podoba. Dla mnie gra jest naprawdę dobra, bardzo, bardzo przyjemna, więc ja mogę nagrywać. Ale sprawa jest tylko taka, żeby wam się to podobało, żebyście to wy się też dobrze bawili oglądając to. Bo ja grając bawię się po prostu świetnie. Możemy już tą toaletę? Proszę. Tak, o Jezu, na jakim luzie. 200 to aż daje. Ojej, oj, fajnie. Ale jakieś pety, sekundę. Jeszcze raz sobie toaletę przeciągnijmy i jakieś pety, bo ja tak nawalam bez petów, no a to jak w każdej grze powinno dawać naprawdę sporo. Otwórzmy sobie coś. O, tutaj mamy. Za 25 tylko. O, dostaliśmy najrzadszy od razu. Ty, ale ja mam farta. Ile to daje? Up to plus workout 0.3, up to plus energy 6.0. To chyba dobrze. Nie znam się. Okej, bardzo szybkie to jest, tak szczerze. Autoclicker tutaj to nawet nie jest dobry tak w sumie. Mam takie dziwne wrażenie. O, mamy już dwie te, dobra, super. Możemy tylko dwa pety mieć. Ale okej, to nie jest takie ważne. Teraz to jest lepsze? Nie, to jest lepsze. Co to my kupujemy? Sell all? Tak, dobra. Już myślałem, że mi wszystko dosłownie usunie, ale jednak nie, to dobrze. Dwie toalety naraz? O, bez problemu. Widzicie, ile teraz dostaniemy? No, mało. Nie będę kłamał, ale trochę mało. O, tutaj akurat nie jestem zbyt bardzo zadowolony z tego, ile dostaliśmy. W ogóle tutaj musimy przeciągnąć ten kosz na śmieci i wtedy Next Worlda odblokujemy. No, to ja wam powiem, że to naprawdę jest dobrze wszystko zrobione i przemyślane. Bardzo, bardzo fajna gra. Możemy się poczuć troszeczkę jak taki Mariusz Pudzianowski. No ten tutaj kolega to na pewno już się czuje. On teraz się na nas patrzy trochę z góry, ale na spokojnie. Dajcie mi 3 odcinki, a zostanie prześcignięty. Dobra, a 6 toalet już? Ty, na luzie. Co jest? Pyk. Dobra, to jestem pewien w stanie już to. Proszę. Oj, to się długo grabuje. O Jezu, dobra. Na jakim to jest w ogóle luzie. Dobra, mamy drugi świat. To jest taki świat beach trochę.
Zresztą no beach, no to plaża, o to chodzi, o to chodzi. YouTube, please don't cut my views. No, ja dobry jestem z angielskiego, jak widać. Dobra. O, ten shaker w ogóle ile daje. O, ale to jest potężne. Co jest? Dobra, tu i pety po ile są? Tak w sumie. Dobra, pety są po 500. Kupiliśmy trochę. Nie ma tu i equip best, co nie? No nie, tutaj coś takiego nie istnieje zdecydowanie. A tu energy, to jest dobre. Co jest? Dobra. No to okej. Ja sobie powbijam tak troszkę do czasu, kiedy będziemy mogli coś trochę bardziej sensownego tutaj ruszać. To wtedy powbijamy troszeczkę i wtedy się z wami usłyszę, więc do zobaczenia do tego momentu. Okej, witajcie ponownie. Już trochę ponabijałem, mam 137 siły. W sumie to mogę aktualnie chyba z 4 oponki naraz. No, mniej więcej 4 opony naraz po prostu dźwigać, a to jest najcięższa rzecz na całym tutaj plażowym świecie. Patrzcie, ile to już nam daje, no potężnie dużo energii. Ale również widzimy się teraz, bo myślę, że już możemy wziąć tego protein bara po prostu i iść na kolejny świat. No, miałem rację. <clears throat> Więc jak sami widzicie, nie trzeba wcale nabijać, żeby aż 6 najcięższych rzeczy podnieść. Wystarczy, że po prostu tak nabijecie jak ja i też będzie dobrze. Tutaj już widzimy, że są trochę większe te rzeczy. No tu jest jakiś taki... Nie wiem nawet jak to nazwać. Zobaczmy sobie tak, ile nam zostało. No. Dobra, nie wiem co to, ale się dowiemy. O, co? Po prostu idzie.
4, 5, 5. No i z pięcioma tutaj napojami możemy przejść, zobaczyć, ile to nam w sumie da. No i też pety. Pety trzeba zobaczyć, po ile tutaj pety w ogóle mają. Będzie to bardzo, a to bardzo ważne, bo pety są naprawdę całkiem okej tutaj. No, nie są może jakoś wybitnie, dlatego że możemy tylko dwa pety założyć, ale zawsze coś, prawda? Więc kupmy sobie pety. Zwykłe frytki, teraz soda, soda, no i to tyle by było z petów. Okej. Bardzo, bardzo fajnie. Ja jestem zadowolony tutaj. Jeżeli dobrze rozumiem, to teraz za workout normalnie raz siadam i dostaję dwa. Jest. Mogę w sumie jeszcze raz zrobić, ale to tam. Okej, czyli pety ogólnie są takim właśnie tutaj wyznacznikiem tego, że możemy po prostu workouta robić bardziej efektywnego. Fajne. Fajne. Jesteśmy w ogóle na trzecim świecie. Tutaj o jeszcze to ja liczę. A dalej mamy rangę noob. Wow. No ja nie wiem, ile tutaj trzeba nabijać, żeby stać się, nazwijmy to, kimś lepszym, ale no najwidoczniej całkiem sporo. Mamy tutaj jeszcze coś mamy. 5 minute. Jest jakieś. Jezus Maria. Jest mnóstwo tutaj. W tej grze. Powalone. To w ogóle gościu przez ścianę przechodzi, już jest taki duży, ma wywalone. Sushi. O, jedno sushi jesteśmy w stanie przenieść. A przenieśmy na test. Przenieśmy sobie na test, jak to wygląda. Dobra, już prawie jesteśmy. Dawaj, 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 dawaj. 2000. Ej, trochę nam to daje, co nie? Trochę nam to daje. A otwórzmy sobie jeszcze trochę petów. Tak, myślę sobie, że jeszcze o jedne frytki tyle mi wystarczy. To właśnie chciałem powiedzieć. Super. Okej. Pilnujmy trochę. Pamiętajcie, jeżeli zależy wam na tym, żeby jeszcze zobaczyć tą serię, no to łapka w górę, komentarz i zobaczymy, co się da zrobić akuratnie. Tutaj. Mówię, fajnie, fajnie się w to gra. Mam 193, co jest? Że takie frytki już wziąć? Ty. Na luzie.
O, strong noob. To super, jestem silnym noobem. Nie sądzę, żebyśmy to byli w stanie. No, nie sądzę, jak mówiłem. Tego się nam póki co nie opłaca nosić. Opłaca nam się na przykład z 3 sushi. Z 2 sushi. O, to dokładnie to miałem na myśli, tak. Dwa sushi jest wystarczające. Mhm. Zdecydowanie. Kurde, bardzo fajne. Dobra, 4000 teraz dostaliśmy. Pety. Nie wiem, jak się usuwa. A, wiem. Dostaliśmy trochę tego energii za to, że sprzedaliśmy. Fajnie. Dostajemy po 3 workouta za jeden ten. Czyli po 3 siły za jeden workout. Super. Super opcja, już naprawdę jesteśmy całkiem silni. Nie, no tego jeszcze raczej nie. Ale już 3 sushi, no już idziemy za takimi trzema sushi. 6000 energii to jest bardzo dużo. Bardzo, bardzo przyjemne. Pyk, 6000 energii naraz. Wow. Okej, no to jest jakby... To jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. Tylko tutaj to przewalić na samym początku na bok. O, i teraz możemy iść. Jak jest na kupie, to nie damy rady. Okej, zrozumiałem. Tutaj gościu idzie z trzema takimi kurczakami. No to też już musi mieć trochę tej siły. Ale uważam, że nasza siła nie jest zła wcale na aktualny poziom gry. Dobra, nawalamy trochę. Zobaczmy, ile będziemy mieli po tym workoucie teraz, co zrobimy za energii. Okej, o, jeszcze raz mogę. No, trochę jest, 268. No to dobra, no to ja bym w sumie jeszcze trochę pograł, więc szybki timelapsik i widzimy się, gdy już będziemy mogli przejść na kolejny świat. Jestem bardzo ciekawy, co tam może być. Dobra, no to do zobaczenia. Dobra, myślę już, że jesteśmy w stanie tamtą frytkownicę przyciągnąć, ale póki co energii nigdy po prostu za dużo. Lecimy już przyciągnąć.
Jesteśmy w stanie to zrobić. Naprawdę te kurczaki to jak chcę, no właśnie. Mamy to. Okej. No i teraz mamy taki świat arcade'owy. Numer 1. Zobaczmy sobie, jakie tutaj statystyki mają pety. Bardzo, bardzo przyjemne. 100 piłkarzyków. No, na spokojnie, na spokojnie. Stół do piłkarzyków. Spokojnie. On daje 6000. Bardzo, bardzo dużo. Dobra, otwórzmy sobie jeszcze jednego peta. Jestem ciekawy. No dobra, nie ma tego złego, gdyż teraz naprawdę będziemy fajnie zarabiali. Workout 4 nam leci. O, jestem ciekawy, jaki jest kolejny świat. Tam widzę tylko jakieś dwie wieże. No ale tego dowiemy się już w następnym odcinku, jeżeli takowy będzie. Napiszcie, co sądzicie o tej gierce, jak podoba wam się ogólnie. My zostaliśmy w tym odcinku kluską. No cóż, jeszcze na miano Pudzianowskiego będziemy musieli chwilę pograć, aby na nie zasłużyć, ale myślę, że w następnym odcinku będziemy już co najmniej, a to co najmniej, no, niech będzie, że o, powiedzmy murańskim. No, ale póki co będę się z wami żegnał. Do następnego. Siemka.